Witam was widzowie, z tej strony Bielas Hodowca. Zapraszam was na film z codziennych obowiązków i na naszym daily witam nowych subskrybentów, jak i starych bywalców. Nic. Zapraszam do oglądania. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Lecimy. Jak widzicie, <laughs> u mnie pada śnieg, widzowie. I tak, yy, jednak silki zostały tutaj. Gdzie są? O, były tutaj. Są sobie tutaj teraz. Jednak zostały tutaj, slencje. Ale to tylko na, na moment. Możecie mi dać jakąś radę, jeśli chcecie, yy, na to, co zrobić też, żeby kurki ich nie dziobały. Ja je pewnie przyniosę w nocy. Yy, drugi raz spróbuję je przenieść, a tu są wypuszczone. Yy. I zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. Fajnie, jakby się udało je już tam przenieść, żeby mogły tam być z nimi. Ale to się tam okaże. I ogólnie taka aura dzisiaj. Ja jestem sobie tutaj. Yy, no i co? I wam powiem, że po tych wichurach trochę też się podziało. Tutaj na przykład u sąsiada drzewo się połamało. No drzewo. Mm. No. I tutaj będziemy otwierać teraz elegancko. Tutaj góry nie karmimy i nie dajemy wody, bo wszystko jest w karmidłach i poidłach. Tutaj sobie otwieramy i ja tutaj pozapalam światła i się widzimy u kur. Ogólnie jest bardzo duża szansa, że wrócę do pewnych zwierząt. O. No. Otworzyłem tak mocno, że mi wypadło. O, tu jest taka ciekawostka dla was. Tutaj kurki noszą jajka. Te, co chodzą po dworze. O, uderzyłem sobie w palca. A więc dobra, zapinamy tutaj właśnie bez rękawnik. Wyciągamy rękawice. No i co, lecimy z tym wszystkim, żeby dać te mieszanki chociaż tam w wolierkach.
<clears throat> Dla ścisłości. Tutaj nie. Dla ścisłości. Daję tak. Pszenicę. Pszenicę dajemy. I dajemy również paszę. Ja tutaj umieszam tą mieszankę i się zaraz widzimy. No, widzicie, elegancko sobie tutaj niesiemy. Musimy zobaczyć, czy tutaj trzeba jeszcze... A tutaj trzeba wody przynieść. Kurkom trzeba przynieść wody. Oczywiście królikom też wypadało. A ja zrobię taki myk, że postawię tutaj tamtą wodę na tym ustilek. Tutaj też. O. Spójrzcie, tutaj sobie o poprawimy elegancko. O to sobie będzie stało tak. No i mamy tutaj ładnie to zrobione. Ogólnie dosypujemy trochę bardziej do pełna. I teraz gdzie? Gdzie, maluszku? Tutaj też trzeba wody przynieść. Czyli wystawiamy. I zaraz się widzimy. Zimowa aura, widzowie, naprawdę. Się kurde porobiło.
Dwa dni temu, dwa dni temu, no dwa dni temu, bo to było w niedzielę i sobotę wichury. Teraz śnieg. Ja nie wiem, jak z tą, co z tą pogodą jest nie tak, naprawdę. Tu też nie ma wody. Musimy ponalewać wszędzie ładnie wodę. Wam damy tutaj. No. Yy, generalnie na dniach będę zamawiał siatkę. A po co to zobaczycie. Ej! Widzieliście to? Tutaj sypniemy im. Nie skoczcie mi na głowę czasem. No. A ja teraz szybko skoczę po wodę. No. I generalnie yy, następny film yy, zrobimy chyba taki, że powiem wam też yy, znaczy następny film zrobimy inny niż ten. Może będzie trochę krótszy, ale powiem, że zabawimy się może w tak bardziej weterynarza, w lekarza dla zwierząt, to jest w sumie to samo. Więc patrzcie, musimy polać trochę, żeby puściło. O, elegancko. Więcej nie będziemy nalewać, bo to się mija z celem. Jak są i tak takie przymrozki małe. A tutaj mają, bo wczoraj nalewałem sileczki. Proszę. A my teraz pójdziemy do czubatek. No, nagrywa się teraz. A my wchodzimy do środka. Dać wody ładnie. I generalnie zauważyłem, że coś mi tutaj siatkę rozerwało. I już mam podejrzenia co. Dlatego kładziemy to tutaj i zastawimy Tym tutaj, bo to koguty. Przychodzą dwa koguty. Te duże, jeden zielonóżka i ten taki czerwony. O, i tamten, nie tamten. I się biją przez siatkę z kogutem moim. To nie taka pierwsza sytuacja, tylko już uff, tylko już dużo. Długo, długo sytuacja taka miała miejsce. Dawno, dawno temu, <laughs> a nie długo, długo. Tutaj, moi drodzy, mam marchewkę dla moich królików, ale tego jak wam daję, jak ją daję, to nie będę pokazywał. I akcentem moich wolier w aurze śniegu żegnam was. Czekajcie na więcej filmów. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, żeby nasze, nasze zasięgi rosły i żeby nasz kanał rósł, żeby nas było coraz więcej. Także co? Na razie i cześć!